Siemanko, tutaj ja TheJajko101 i to jest pierwszy odcinek z Euro Trucka, nowej mojej serii, gdzie będę nagrywał jeżdżenie tirem, <laughs> czyli Euro Truck Simulator 2. Teraz jesteśmy w nazywaniu swojego profilu i wszystkiego innego, więc zaczynamy. Więc na początku imię. T, H, E, I, A, I, O, 1, 0, 1, T, H, 101 i tutaj mamy płeć. Dobra, ja jestem chłopcem i wybieram sobie oto minkę, o tego pana. Tak będę wyglądał. Nie używam na razie żadnych modów. I wezmę sobie jako pierwszą moją ciężarówkę, jako pierwszą do przejechania, o tą ciężarówkę. Logo firmy. Logo firmy będzie o takie. No, spodobało mi się. I nazwa firmy. Nazwa firmy to będzie... Pomyślmy. No to jest teraz takie pytanie. Nazwa firmy. Mam już chyba pomysł. V kreseczka R A Y. V R Y R. Mam już pomysł. R A I D. Right. Po polsku będzie język po polsku, więc będziecie mogli sobie przeczytać. Przepraszam za muzykę, już ją za chwilę sobie wyłączę. Dam na pierwsze i zwykły Dodge Carrea. Tego to mnie już wkurwia. W każdej stworzonej przez to jest muzyka. Wjeżdżamy sobie wesoły Developa. Okej, wreszcie. Ale teraz będzie kolejna inna. Kurde, dźwięki. Dlaczego ja to muszę słychać? Sobie Najszybciej tą muzykę i wchodzę w opcję, dźwięk i sobie wszystko wyłączam. Dźwięk efektów sobie trochę dam i dźwięk muzyki też wyłączam. I teraz daję sobie tutaj krzyż. Oczywiście tutaj nie ma zapisywania i jazda. Okej, więc tak, po pierwsze to jest nasza pierwsza trasa. Zobaczmy, dokąd jedziemy. Jedziemy z, no tak jakby do Wrocławia. Pojedziemy z kopalni do Wrocławia. No to będzie dość blisko. No to tak, włączamy sobie silniczek. Mamy GPS-a, więc będziemy się nim posługiwać. No to jedziemy. Na początku trzeba tutaj ten. No, mogłem nie dawać, że ten. Że chcę samouczek. Muszę się zatrzymać. 1, 2, 3, 8, Enter, F1, kontynuuj, kontynuuj, F5, F6, F7, kontynuuj, zamknij samouczek. Teraz F5, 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 tak i tak, mogę sobie wyłączyć. To było F3. Dam sobie tylko jedno i kamera numer 1. Będę jeździł zawsze z kamery numer 1. No to jedziemy. Co wieziemy? F6. Wieziemy Wrocław Traberi, Wrocław Traberi i wieziemy węgiel. Węgiel do Wrocławia. Będą to bardzo krótkie dość trasy, ale też będą czasami coraz dłuższe, więc myślę, że teraz przejdziemy sobie takie dwie bardzo króciutkie trasy. Ale nie wiem, czy w połowie się nie zatrzymamy, bo spróbuję ten. To będzie taki tylko początkowy filmik, potem będę robił jeszcze dłuższe filmiki, bo będę miał coraz lepszy level. Będę się starał co jedną, no co trasę nagrywać, ale takie jak króciutkie trasy, no to mogę sobie na przykład dwie nagrać, bo to są bardzo krótkie trasy. Więc już jedziemy. Za 5 godzin, no pozostały czas za 5 godzin, a będziemy tak za 5, za taką godzinę we Wrocławiu, więc jedziemy.
Jeszcze co o moim kanale. Mój kanał będzie się rozwijał powoli, powoli, bo powoli, bo dopiero co testuję niektóre sprzęty i będzie mi się pomagała wybijać Poker PMC, która ma już 37 subskrypcji. Link do jej kanału będzie w opisie, więc bardzo serdecznie zapraszam na jej kanał. Tak, ona mi pomaga się wybić i dość dobrze teraz idzie. Pomagamy sobie nawzajem, bo no, ja będę też z nią nagrywał niektóre rzeczy, czyli na przykład Blitz SG i będzie wam się chyba podobało z nią nagrywać. Tak. Teraz jest w Eurotrucku godzina 11 któreś tam i nie chcę mi się w ogóle patrzeć ten, nic innego. I no to teraz trochę podjedziemy i ten. Jakby co, będę odcinki wstawiał tak trochę z przerwami. Euro Truck będzie raz na tydzień, gdzie SG będzie raz na tydzień, The World będzie raz na tydzień, tak myślę. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Zobaczymy, naprawdę zobaczymy. Już za niedługo dojadę do Wrocławia. A tutaj mamy stację benzynową, na którą nie chcę zjechać. Ludzie gada już od rzeczy. Okej. Nie umiem wyhamować zwyczajnie. Także tak. Okej, jedziemy. Ludzie, nie mogę wyhamować, więc sobie szybko jechałem. Ale teraz już dalej jedziemy. I za chwilę będzie zjazd na autostradę, ale my pojedziemy prosto. I właśnie jak pojedziemy prosto, powinniśmy już się znaleźć w ten, jak to się nazywa, we Wrocławiu. Tam już widzimy wieżę wrocławską. Nie pamiętam już, jak ona nazywa. Jest w rynku. I zobaczymy, jak nam pójdzie.
Już nagrywam 8 minut, za chwilę będę kończył. Właśnie odwiozę ten towar i nie będę parkował sam. No nie będę parkował, o to mi chodzi, że nie będę wykręcał, tylko będę dawał enter, samo ten, bo nie umiem parkować. <laughs> Tak, nie umiem parkować i dlatego będę musiał, niestety, ale będzie musiało mi się to samo parkować. Będę to po prostu takie szybkie. No i już prawie jesteśmy. Już, już, już. I filmik się będzie okazywał tak, nie będę wypuszczał kilka odcinków na dzień, tylko będę tak na przykład, że jeden odcinek, dzień przerwy i następny odcinek. Tak jak myślę, tak będę wypuszczał. Muszę jeszcze obrobić wszystko, muszę tam dopasować, a za chwilę będę kończył właśnie nagrywanie. Ok, jesteśmy już przy światłach. Chyba będę nagrywał ponad 10 minut. No to będzie ostro. Okej. Zaliczyło mi sztuczkę. Ojej, nie zaliczyło mi tego, kasy. Nie zabrało mi kasy za sztuczkę. No to dość fajnie, że mi nie zaliczyło kasy za sztuczkę. I jeszcze nie mam żadnych uszkodzeń. No to za chwilę będziemy. No niechaj tak. Ten jeszcze... No już jedź pan. No i ruszył, jak się czerwony już miało zapalać. Brawo dla niego. Brawo, naprawdę brawo. Ja nie wiem, co mam o tym mówić. Po prostu nie wiem. No to teraz jedziemy. Włączamy sobie strzałkę, skręcamy o w tą stronę. I jedziemy. Tak. No już wszystko chyba powiedziałem co do odcinków, co do nagrywania mojego z tym. I jak chcecie, piszcie mi jakiekolwiek pytania w komentarzach. No, piszcie mi ogólnie nie pod każdym filmem pytanie nie do tego, co ja nagrywam. No i myślę, że I wyjdzie to jak wyjdzie, że będziemy mogli się razem bawić. Za niedługo będę miał swój własny fanpage. Jeszcze go nie zrobiłem, <laughs> bo nie miałem czasu. <laughs> Tak możemy powiedzieć. I na fanpage'a też zapraszam. Link też będzie w opisie do fanpage'a. I no nie, do tej głupiej ekspedycji dojechaliśmy. Nie no, taka głupia ekspedycja. Odcinek ponad 12 minut. No to naprawdę to już ten. Próbuję jak najmniej nagrywać na razie, bo jeszcze sprawdzam, jak się nagrywa, czy wszystko jest dobre, że i czy będzie można sobie ten nagrywać. Odcinki z Eurotrucka nie będą też takie, że czasami będę nagrywał i będę po prostu dodawał tylko głos. Głos będę dodawał tylko wtedy, kiedy nie będę mógł gadać. No i nienawidzę tej ekspedycji. Po prostu nienawidzę. Powoli. Wjeżdżamy jak najbardziej do boku, wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżamy. Okej, jest, udało się, brawo dla mnie. I teraz mogę dać Enter, żeby sobie zaparkować, więc Enter dajemy. I jeszcze nie mam pierwszego poziomu, no to razie nowicjusz, ale dajemy kontynuuj i za chwilę będziemy mieć dalszy samouczek, który nam doprowadzi do kolejnych rzeczy. A więc tak, to jest, ale nie mam jeszcze co w nim zaparkować, więc muszę na początku kupić sobie ciężarówkę, uzbierać na ciężarówkę. Tutaj jest moja lista postępów. Moja pierwsza jazda. A więc posłuchajcie, ludziska. Ja się z wami już tutaj żegnam z tego miejsca. Tutaj będę miał kolejny ten, ale to się dowiecie już w następnym odcinku, co sobie wybiorę. Więc posłuchajcie, ludziska. Więc posłuchajcie, ludziska. Ja kończę odcinek, a więc możecie, jak chcecie, zalajkujcie, zasubskrybujcie, to mi bardzo pomoże, więc nara.